Cześć, z tej strony Edyta, VeganTV, Zakręcony Wege Obiad. Po ostatnim live'ie bardzo chcieliście, żebym nagrała jeszcze jakiś przepis koreański, zainspirowany kanałem Pierogi z Kimchi. I dzisiaj zrobię właśnie taką koreańską kanapkę. To będzie polska kanapka z takimi, może nie tyle polska, bo z bardzo mieszanymi składnikami, ale myślę, że Wam się spodoba. Oczywiście będę wdzięczna za obserwacje, subskrypcje, komentarze i lajki. I zaczynamy tą kanapkę. Potrzebna nam będzie sałatka po polsku kolesław, czyli kozlo, na który przepis wrzucałam ostatnio. Potrzebny będzie sos, na który przepis też macie w shortach. Najpierw przygotowujemy sobie składniki. Oczywiście od Was zależy, czego użyjecie, co macie. U mnie to będzie ogórek świeży, awokado, sałata lodowa, pikle ogórkowe moje, papryka konserwowa, również moja, męża. Surówka, tak jak mówiłam, kolesław, kiełki rzodkiewki, tofu smażone, które też tutaj w filmie widzieliście. No i oczywiście pieczywo. U nas nie ma takiego maślanego, więc ja użyję zwykłych takich chlebów tostowych. Dobra, pokroję ogórka w takie trochę skośne plastry, żeby był większy. Mam też ogórka tamtego, to on będzie na jedną warstwę. Powyciągam sobie wszystko. Myślę, że pikle to też na jedną warstwę. Papryka konserwowa. Przekroję ją tylko na pół. Najpierw spróbuję. No dobra. Awokado. Jak chcecie, możecie dać wegańską wędlinę, wegański ser. No ja miałam akurat ochotę na to. Tofu smażone jest pyszne. Ja nie potrzebuję żadnej wędliny.
Myślę, że pół awokado mi wystarczy na dwie kanapki. Jeszcze sałata. Zaczynamy. Chleb będzie niepodpieczony u mnie. 3 sztuki. Dobra, chlebek, sos, na który przepis też już jest na kanale. Sałata lodowa. Dużo sałaty lodowej. One są trochę mniejsze, te chleby tostowe, z tego co widzę, niż ten chleb maślany w Korei. Myślę, że wystarczy tyle. Taka warstwa. Dobra. Od razu będę robiła dwa chleby. Czy się okaże, że tego sosu za mało zrobiłam? Im więcej, tym lepiej. Teraz ja dam jeszcze też trochę sosu. Odrobinę. Na to dam tofu. Dwa takie plastry. Ciekawe, jak to się będzie gryzło. Może w tą stronę. O. Jeśli macie pomidora, dajcie pomidora. To teraz będzie kwaśny ogórek. Już jest dużo. Co my tu jeszcze mamy, żeby mi weszło wszystko? Druga kromka chleba. Ja też ją trochę posmaruję, żeby się trzymała, chociaż tego nie było. Znowu trochę sosu. Chociaż może niekoniecznie, bo będzie na to surówkę. Nie będzie aż tyle tych warstw, a widzę, że dużo przygotowałam wszystkiego. Dam teraz awokado. Teraz moja surówka. Kolesław. Ja jeszcze chciałam dać kolejne tofu, ale nie wiem, czy to będzie można ugryźć, bo jeszcze tu nie ma papryki.
Papryka. Już się rozlatuje. Chyba będzie po jednym kawałku papryki. No tu się może drugi zmieści. I ogórka. Gdzie mam wcisnąć tego ogórka? Jeszcze go może tu jakoś wcisnę pod spód. Chociaż po kawałku. No i chciałam jeszcze dać jeden kawałek tofu, ale to już nie wiem, czy to ktoś ugryzie, bo już jest tyle.
Wystarczy.
<laughs> A jeszcze brakuje jednej warstwy. No dobra, czyli teraz dajemy ostatnią warstwę. Też ją pokrywamy sosem. Dociskamy. W oryginale nie było surówki. Była kapusta czerwona. Ja mam surówkę z kapusty czerwonej. Ja cię kręcę, ale kanapka. No i teraz kolejny etap, czyli zawijanie tej kanapki. No i teraz sekret tej kanapki tkwi w folii spożywczej, żeby ją zjeść. W ten sposób ona jest zabierana, czy do pracy, czy w inne miejsca. Dobra. Może jeszcze za mało. Raz. Byleby tylko z folią nie zjeść. Trochę sosiku wypłynie, to nie szkodzi. I teraz jeszcze, słuchajcie, w drugą stronę. Nie wiem, czy nasza folia jest taka gruba, jak w Korei. No to się okaże. Chyba nikt nie chciałby jeść kanapki z folią. Dobra, i to jest jedna. Zapakuję sobie od razu drugą. No i teraz kanapkę przekrawamy.
Proszę bardzo, wygląda ona tak. Odsuwamy sobie folię i zjadamy. No jak dla mnie jest piękna. Może nawet więcej tofu by można było tam włożyć. Przekroję swoją. No i jemy, słuchajcie. Lekko odwijając. Ja chyba nie ugryzę w całości.
Nie.
Jak będziecie ją ze sobą zabierać, to tam, gdzie macie nóż, żeby przekroić. Myślę, że więcej tofu też by było tutaj fajne, jakby było jeszcze w jednej warstwie, no ale już się nie zmieściło. Dajcie znać, jak Wam się podoba ten przepis. Skomentujcie, dajcie swoje lajki. Jeśli chcecie, możecie wesprzeć kanał. Będę wdzięczna za każdą aktywność, bo to też pomaga mi docierać do kolejnych osób. Dzięki wielkie i do zobaczenia. A filmy z przepisami na surówkę, na sos możecie zobaczyć. Dam Wam linki do tych filmów. Pa, pa!